Nowy rok, nowy początek. Tak brzmi tytuł tego filmu. Ale dlaczego? Zaraz postaram się wam to wyjaśnić. W wakacje zaczną się pojawiać obiecywane od początku challenge. Będą to głównie wyzwania sportowe, a ich skala z czasem będzie zdecydowanie rosła. Może zaczną się pojawiać też takie wyzwania, jakie większość osób zna z YouTube'a. Fanom moich dotychczasowych filmów obiecuję, że ich ilość nie zmaleje, a tak naprawdę wzrośnie, ponieważ filmów rolniczych, testów i recenzji zamierzam wrzucać w tym roku zdecydowanie więcej. I to tyle w tej krótkiej zapowiedzi. Mam nadzieję, że Was zachęciłem. Jeżeli nie chcecie, aby ominął Was jakikolwiek z tych filmów, kliknijcie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. I do zobaczenia w kolejnych wszelkiego rodzaju filmach na tym kanale. Trzymajcie się!